Witam, witam, znowu z tej perspektywy. Nagrywam to sekundę po skończeniu tamtego filmu. I co do tego chciałbym wam tylko powiedzieć, przepraszam za szumy, bo ostatnio odkryłem, że mam takie szumy w mikrofonie, nie wiem, co z nim jest. A po drugie, dzisiaj mieliśmy omawiać outro, intro i mój banner, tak? Przepraszam was, że poprzedni odcinek był nudny, ten może też będzie nudniejszy, ale to jednak nie są ciekawe gameplaye i urywki z naszych śmiesznych gameplay, tylko to jest jednak pogadanka, taka luźny odcineczek, gdzie mogę się z wami jakoś skontaktować wszystkimi. Tak, i to mnie cieszy, to mnie naprawdę cieszy. Dobra, zacznijmy od sedna. Ostatnio zrobiłem sobie intro. Intro robiłem, zrobię sobie intro, tyle osób ma, będzie fajnie, ta, będzie profesjonalnie. Intro, sami wiecie, wyszło jak wyszło. Choć niby tworząc je miałem kupę zabawy, sprawiło mi to naprawdę dużo fanu. Ale jednak takie moje twarze tak przejeżdżające, ten napis takiej słabej jakości, te dwie głowy rozjeżdżające się plus mcvandefsons, naprawdę słabo wyszło. Nie okłamujmy się, dobre to nie było. Dobre to nie było, dlatego w następnych odcinkach już nie będzie ani intra. A outro to jeszcze na chwilkę zostawimy właśnie, co z outrem i banerem, co chciałem wam powiedzieć. Wow, już półtorej minuty, ale ten czas szybko leci, wow. Żeby nie przedłużać. Tak ostatnio robiłem sobie ten swój baner. Nie jest on fajny. Chyba jednak zrezygnuję z motywu, że była tam moja twarz. Chyba jednak zrezygnuję z kilku motywów, jakimi się wcześniej sugerowałem. Zrobię coś zupełnie nowego. Będę siedział przy tym kilka godzin zapewne. Będę tworzył swoje rendery, swojego skina, jakieś takie fajne, w takich pozach, jakieś tak patrzące. Będę tworzył, nie wiem, jakieś tło, screenshoty z shaderami. Oje, Optifine mi znowu nie wywali, bo ostatnio Optifine mi wywala Minecrafta, więc... Słabo, słabo wam powiem. Ale baner będzie na pewno nowy. Wszystko to postaram się zrobić, jak wrócę z wakacji. Intro może coś pokombinuję nad nowym, ale nic nie jest pewne. Baner myślę, że zmienimy sobie, ale myślę, że jeszcze outro przyda się zmienić, bo jednak machający taki ludzik to nic aż takiego wielce ciekawego. Nawet za często mruga jak na takiego ludzika. Ale nie o to chodzi. Ten ludzik po pierwsze jest monotonny i jedyne co robi, to macha. W ogóle ja muszę go sobie kopiować ten plik nagraniowy i puszczać drugi taki sam, tylko że od tyłu, że nie było widać przejścia. Bo ten plik ma 4 sekundy, a minimalnie, żeby było zakończenie i te wszystkie moje filmiki podpowiadane, potrzebuję, ilu tam było? 5 sekund, tak.
Minimalnie. No i w tym jest ten problem. Ludzik może będzie jakiś taki ciekawszy, taki jakiś, nie wiem. Może jakiś taki pokazujący to, co na górze się wyświetla. Może coś takiego, może villager też będzie pokazywał, powiedzmy, jakiś film. Ja będę pokazywał jakiś mój kanał, czy coś w tym stylu. Można byłoby coś takiego zrobić. Kurczak do góry na przykład by latał. Myślę, że coś takiego można rozważyć, bo powiedzmy szczerze, intro, outro, banner, wszystko do wymiany, wszystko. Kanał ma być robiony na porządnie, na poważnie, w sensie nie na poważnie, bo robię go jako hobby, co już wiecie od dawna, ale kanał ma być tworzony, ma być on pielęgnowany, bo to, co ja ostatnio robię, to mi się nawet wierzyć samemu nie chce. Tak, więc intro, outro, banner, wszystko. Najpierw myślę intro, po prostu nie będziemy go wrzucać. Chyba że zrobił dwugodzinnego na przykład live'a stworzenia baneru. Albo kilka live'ów i dałbym wam zapisy tych live'ów, powiedzmy podzielił na 10 części. Też jest plan, też jest plan. Co jeszcze? Co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Ostatnio też zmieniłem format nagrywania swoich odcinków. Wow, już 5 minut za chwilę, 5 minut! Zmieniłem format nagrywania swoich odcinków, będę się streszczał, tak. Ponieważ najpierw nagrywałem jakieś poradniki. Ktoś w ogóle wszedł na ten kanał, no bo każdy robi poradniki, jej. Nagrywałem poradniki, poradnik powiedzmy ma niecałą minutę. Jest tak zmontowany, że pokazuje tylko te urywki, które muszą być, nie ma tam przeciągania, nie ma tam gadania, jest tylko muzyczka. Jest tam też no, przyspieszone tempo. Przyspieszymy, timelapsy są, tak, timelapsy, tak chciałem powiedzieć. Timelapsy są, pełno cięć, pełno przejść jest. I to naprawdę trwa niecałą minutę, taki szybki poradnik, jak coś zrobić. Coś takiego robiłem jeszcze do niedawna, ale po pierwsze, skończyły mi się pomysły na poradniki, jej! Po drugie, może coś bym kiedyś wykombinował, ale myślę, że filmy aż tak często się nie pojawiały, bo gameplay się chyba jednak czasem łatwiej nagrywa, chociaż montażem też tak różnie. A teraz, co ja robię? Co ja robię teraz na tym kanale? Wywalam wam na ten kanał półgodzinny filmik i praktycznie nic tam nie mam do montowania. No bo z Bedwarsów zbytnio wam nie będę wycinał, no bo nie ma praktycznie czego. No więc takie wrzucam teraz dłuższe filmy, które mają mniej montażu i nie wiem, co wy wolicie, czy wolicie, napiszcie, bo ja będę i tak jedną i drugą formę wspierał, bo dwie są fajne.
Ale co wolicie? Czy wolicie, powiedzmy, formę filmików jednominutowych, poradników, które będą rzadziej, ale będą w większej ilości niż gameplaye. Będą rzadziej, ale w większej ilości niż gameplaye. I one będą zmontowane tak mła, będą jednominutowe, jak się uda. Myślę, że do tego stanu mogę dojść. Czy wolicie, powiedzmy, aby na kanale przeważały gameplaye, czyli od mniej więcej tak powiedzmy od 10 do 30 minut. To jest taki przykład, powiedzmy, no przykład, no, że takie gameplaye będą na kanale, takie gameplaye powiedzmy nie będą aż montowane, bo w gameplayach się mało montuje, w gameplayach się mało robi przy nich. Chociaż też to jest takie nieciekawe, bo lubię montować i dosyć takie przykre, ale co wolicie? Będę wspierał i jedną, i drugą formę, ale której byście chcieli więcej? I oto jest pytanie. Takie pytanie już od dawna dla Was będzie w propozycjach na moim Discordzie. I możecie tam zagłosować, reagując odpowiednią emotką. Ale uwierzcie mi, że ja to napisałem wtedy, kiedy to nagrywam, czyli 10. Dokładnie tak. 10 to nagrywam, więc 10 to będzie na Discordzie i wam filmik wleci trochę później, 2 dni po informacjach. No i mam nadzieję, że taki filmik krótki, informacyjny też wam się podoba, bo nie wiem, co mam robić. Nie wiem, nie wiem i nie wiem. W ogóle jeszcze coś. Jeszcze coś. Jeszcze jedna rzecz. W propozycjach jeszcze wam muszę dodać, czy podobają wam się moje miniaturki. To jest naprawdę ważna rzecz, bo miniaturki są potrzebne, żeby klikalność jakaś była, bo ja powiedzmy, ja naprawdę wyświetlenia miniatur mam ponad 1000 przez 28 ostatnich dni, a to jest naprawdę jak dla mnie spoko wyczyn. Ale współczynnik klikalności to już tylko 7%, no i co ja mogę zaradzić? No nic nie zaradzę, może lepsze miniaturki, może co? Nie wiem, ale przynajmniej wiem, że tagi są dobrze dobrane, więc dziękuję wam za uwagę, ja spadam, narcia.